Witamy wszystkich. Odnośnie ciągłych pytań, maili, odnośnie przeróbki kosiarki rotacyjnej do koszenia fasolki. Chcielibyśmy pokazać tak mniej więcej, co było przerobione, tak bardziej istotnych rzeczy. To tak, zostały zamienione koło pośrednie z kołem napędowym. Koło pośrednie, koło napędowe poszło tutaj, koło pośrednie z przekładni napędowej poszło jako napędowe. Średnica taka 30. Wiadomo, po zamianie tych kół nie zgadzały się średnice tych wałków oraz wpusty pod koło. Wszystko zostało zebrane delikatnie jeden wałek, zebrany delikatnie drugi wałek i dopasowane, ale to chyba bardzo oczywista sprawa. Drugą istotną sprawą jest to, że została skrócona piasta dolna od talerza dolnego, czyli tego nienapędowego, czyli prowadzącego kosiarkę. W skrócie tutaj mamy oryginalną piastę, czyli wysokość taka sama. Tutaj mamy przygotowaną piastę, która jest już zebrana tyle, ile powinna być. Podam tak wymiary. Została zebrana płaszczyzna tu, płaszczyzna z tej strony. Wysokość tego trzpienia wynosi 5 cm. 5 cm. Mierzymy taśmą, bo tutaj <laughs> nie ma istotnych wymiarów, czyli nie ma dokładności aż takiej. Milimetr w tą, milimetr w tą, także to nie ma jakiejś tam różnicy, dlatego używamy <laughs> zwykłej taśmy do mierzenia. Wszystko też zależy. Myśmy ogólnie ta wysokość do trzpienia wałka piasty oryginalnego jest skrócona o 2 cm. Przerobiony jest pierścień pod zegara. Idzie, gdzie nachodzi pierwsze łożysko, nachodzi zegar i nachodzi talerz razem z talerzem. Nachodzi łożysko razem z talerzem. Przez to, że została zebrana powierzchnia piasty, tu w miejscu, w którym wskazuję, została skrócona piasta o 2 cm. Tym samym musieliśmy skrócić wałek, który od spodu zabezpiecza całą piastę, też o te 2 cm i zrobić kanał pod zabezpieczenie zegara.
Po skróceniu piasty i skróceniu wałka talerz wewnętrzny schował się delikatnie w talerzu zewnętrznym, co spowodowało to, że talerz zewnętrzny obniżył się do powierzchni płaszczyzny, którą będzie pracował, współpracował. Czyli tak, tu też nie ma znaczenia milimetr w tą, milimetr, nawet tolerancja nawet do pół centymetra jest, ponieważ same nożyki mają pracować ponad samą płaszczyzną ziemi. Na każdym z talerzy jest po 6 sztuk nożyków. Zakładamy nożyki, my akurat, można różne, zakładamy akurat nożyki z kosy, z bizona, pod delikatnym kątem. One są tutaj spawane, jak widać. I tolerancja tego, na przykład jakbyśmy piastę zostawili zbyt długo, najważniejsze to, żeby nie była zbyt krótka, żeby ten talerz co najmniej był jakieś pół centymetra nad ziemią. Pół centymetra nad ziemią. Resztę korygujemy przyspawując nożyki. Wspawując nożyki, podginamy delikatnie do góry, ale bądź do dołu, jeżeli jest piasta zbyt dłuższa, na przykład pół centymetra czy tam centymetr dłuższa, to musimy nożyk obniżyć, żeby pracował po prostu przy samej powierzchni. Tak wygląda kosiarka od spodu. Talerz dolny został zebrany po obwodzie. Jego średnica, tak w przybliżeniu, żebyście widzieli, wynosi 62 cm. 62 cm. Istotną sprawą właśnie jest to, jeżeli piastę skracamy i wałek skracamy. Piastę skracamy po to, żeby talerz schował się głębiej w talerzu zewnętrznym, a wałek skracamy po to, bo nie bylibyśmy w stanie zabezpieczyć piasty, która trzyma ten talerz, który pracuje tutaj, i wałek by tutaj musiał wystawać, prawda? Co jest najważniejsze, to jest tutaj płaszczyzna tego talerza po skróceniu przekładni, po skróceniu piasty i ten ma być praktycznie równa z płaszczyzną, krawędzią tego talerza. Płaszczyzna talerza dolnego ma być równa z płaszczyzną, z krawędzią talerza zewnętrznego. Proszę zobaczyć.
Jeżeli ktoś zdecyduje się na przeróbkę takiej kosiarki, zalecalibyśmy, aby po prostu zastosował... W przekładzie teoretycznie nic się nie zmienia. Przełożenia zostają te same, czyli koła zębate zostają te same, ale proponowalibyśmy, aby założyć już koła wzmacniane, hartowane i z zębami skośnymi. Przenoszą większą siłę, są bardziej wytrzymalsze. Tutaj na końcu kosiarki mam zastosowane <laughs> takie mocowanie gwiazdy z grabiarki, po to, aby, bo w zależności od rodzaju fasolki, uprawy i w ogóle, czy jest zachwaszczona, czy nie. Zdarza się tak na przykład, jeżeli jest snująca jakaś fasola półtyczka czy coś, to zdarza się, że po prostu przerzuca nam na ślad, obok którego mamy jechać ciągnikiem i po prostu kołem się rozgniata. Przy zastosowaniu takiej gwiazdy fasola zostaje podrzucana bardziej w rząd, który formuje kosiarka rotacyjna. No. Można stosować jakiegoś rodzaju ślizgi, jakieś tam odsuwacze, jakieś pręty, to też zdaje egzamin, także w 100% się sprawdza. No, nam akurat sprawdza się ta gwiazda i tak, chcielibyśmy życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, wszystkim tym, którzy nas oglądają, wszystkiego dobrego.